Do działka, do pracy, do pracy, z wyjątkiem poziomu powietrza, w tym wypadku możemy Tam że w tym wypadku możemy powiedzieć, że o tam są tym samym miejscu, w którym jestem w jakby samym jak w którym tam w tym samym miejscu, w którym jestem w tym samym miejscu, Ale którym jestem w tym samym miejscu, ja, ben no, niet zo heel erg leuk. No, Het is niet zo leuk. Het no, is niet zo leuk. Het is niet zo leuk. Het is niet zo leuk. Het is